Hejo, z tej strony ja, Tonki, i w dzisiejszym odcinku opowiem wam dzisiejszą historię z, ży- z życia yy, wzięte o tym, jak mój nauczyciel się pomylił na sprawdzianie. I od razu wam przepraszam za to, że nie było odcinków przez dwa tygodnie, bo byłam chora i nie mogłam. Zaraz zaczynajmy. Więc mieliśmy dzisiaj napisać sprawdzian z geografii rozszerzonej oczywiście, bo jakby inaczej. I mieliśmy pisać sprawdzian z umiarkowanego przyrodniczej gospodarczej działalności człowieka. Czy, nie wiem, nie rozumiecie. Wiem, sorry, przepraszam. Yy, I mieliśmy z tego pisać. No to dobra, siedzimy oddzielnie na ławkach i pan zaczyna dawać zagadnienia. I takie, i takie, ej, ale chyba to miało być, a to jest, on podaje o krajobrazach, a my nie, to nie jest o krajobrazach. I my tak piszemy dla beki. No to dobra, oddajemy wszyscy. I potem jeden z nas mówi, mówi, proszę pana, bo mieliśmy z czegoś innego pisać, a pisaliśmy z krajobrazów, czyli to, co już zaliczaliśmy. I takie trochę beka. A pan od razu, o matko, czemu nie powiedzieliście wcześniej, to bym wam dał inne. A teraz to nie, nie napiszecie i będziecie to zaliczać na następnej lekcji. I mówi, że dopiero jutro. Mamy dwie godziny, no to napiszemy. A my mówimy, nie możemy, bo mamy sprawdzian z historii. I no mówi, no, no dobra, no to napiszemy w po świętach. I taki smutny taki, no. I my takie beka. Wchodzimy dalej. <laughs> Ciężko. Trochę zabawnie. Ale fart, że to nas spotkało, więc ym, przepraszam was od razu dalej za to, że mnie nie było. Więc ym, cześć, nara, trzymajcie się, pa. Postaram się do końca tygodnia wysyłać filmy, chociaż do piątku. Cześć!